Cześć, witam Was serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak aktywować urządzenie Yanosika. Posłużymy się w tym celu Yanosikiem G T M. W tym celu. Często dzwonicie, prosicie o pomoc. Myślę, że taki filmik Wam pomoże e, zrobić to samemu. E, więc tak, wyciągamy z pudełka. Urządzonko jest oparte na bazie telefonu komórkowego, także każdy powinien dać sobie radę z obsługą. E, jak to robimy? Najpierw podłączmy go do zasilania. Zasilanie typu U S B C, także nie powinno być problemu. W zestawie jest kabelek, ładowarka, także dacie sobie radę. Podłączamy, uruchamiamy, podobnie jak komórkę guzikiem power, czyli tym mniejszym. Dwa guziki pozostałe to głośniej, ciszej. I uruchamia nam się. Zrobię tak, żebyście coś tu jeszcze widzieli. Uruchamiamy urządzenie. Chwilę to trwa. W urządzeniu mamy jakiś system Android pewnie wgrany, więc trochę to potrwa. I po włączeniu konieczna aktywacja.
Uwaga! Brak wykupionego abonamentu. Zaloguj się do aplikacji Y dwadzieścia cztery i dokonaj zakupu.
No dobra, to bierzemy telefon i aktywujemy. Ja Wam może tutaj zrobię zrzut ekranu, żebyście widzieli, co, co robimy. Dobra. Wchodzimy do sklepu Play. Szukamy aplikacji o nazwie Y dwadzieścia cztery, czyli jak Yanosik dwadzieścia cztery, szukaj. Ja tutaj mam tą aplikację, z tym, że ona już jest zainstalowana, więc wy sobie klikacie zainstaluj. Ja sobie klikam otwórz.
Zaloguj się ponownie. Logujemy się do aplikacji. I tutaj albo sobie tworzymy nowe konto, albo możemy zalogować się danymi, które mieliśmy do aplikacji Yanosik. Jeśli ktoś wcześniej sobie używał, to wtedy możecie spokojnie te same dane użyć. Zróbmy logowanie przez e-mail. Wprowadź adres e-mail. A, tutaj błąd, ja zrobiłem aktywację nowego konta, a musimy się zalogować, czyli wychodzimy i tutaj mamy, masz już konto, czyli zaloguj. I teraz wprowadzamy dane, które ja już mam. Samsung mi podpowiada moje hasło i adres mailowy. Robimy zaloguj i jesteśmy zalogowani do mojej aplikacji. I teraz zobaczmy, jak tu dodać kolejne urządzenie. Moje urządzenia. Ja tu mam już Yanosika jednego. A, tutaj trochę się pogubiłem, ale już Wam tłumaczę. Wchodzimy sobie w menu, moje urządzenia i tutaj mamy Yanosika, którego już mam. Możemy zrobić zmień urządzenie i teraz możemy sobie aktywować. I mamy do wyboru dwie kategorie: Yanosik G T, G T R, G T M, X S oraz Yanosik S, R S, czyli ten najnowszy. Wybieramy sobie tego, tą górną opcję w tym przypadku, yanosik G T M. I teraz wpisz numer urządzenia. Numer urządzenia mamy tutaj podany. Jest to w tym przypadku ten numer. Z tyłu jest on również podany. No to wpisujemy sto czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt sześć. Oczywiście Wy będziecie mieli inny numer i wpisujecie swój numer, a nie ten, który ja tutaj mam. Odhaczamy, oświadczam, zapoznałem się z regulaminem, klikamy dalej. Kod aktywacyjny. Wpisujemy kod aktywacyjny. Tutaj mamy podany sześć osiem zero zero. W innych Yanosikach, na przykład w G T R-ze, z tego co pamiętam, to mamy do przyduszenia dwa guziczki i wtedy też nam się ten kod poda. Podobnie w Yanosiku X S, czyli ten bez wyświetl-, bez wyświetlacza. Kolejna pozycja, wpisujemy swój numer telefonu. pięćset trzydzieści, mój numer osiemset czterdzieści, osiemset pięćdziesiąt. I aktywuj urządzenie.
Udało się. Aktywacja przebiegła pomyślnie. Od teraz możesz korzystać z wszystkich funkcji. Start. Dobra, i to chyba wszystko, jeśli chodzi o aktywację na telefonie. Czyli tutaj pyk. I urządzenie już mamy aktywowane, jak widzicie. Tutaj mamy ustawienia. Można sobie wszystko poustawiać, ale to nie o tym ten filmik. Tak więc teraz już wiecie, jak aktywować urządzenie. Służy do tego ta aplikacja i dwadzieścia cztery. Dzięki temu nie tylko aktywuje się urządzenie, ale też w każdej chwili możecie sobie sprawdzić, gdzie ten yanosik jest w danej chwili. Przydaje się to, jeśli damy komuś auto, to wtedy można sobie sprawdzić, gdzie to auto się porusza. Można sobie tam też uruchomić powiadomienie o przekroczeniu prędkości. Jak ktoś przekracza prędkość, my dostajemy powiadomienie. To tyle w tym filmiku. Jeśli byście mieli jakieś pytania, dzwońcie. Można pod ten numer, który wprowadzaliśmy przy aktywacji urządzenia. Na razie, cześć.